Wybraliście Fiddlesticka, to macie Fiddlesticka. I na wstępie muszę powiedzieć to, co najważniejsze. Efekty dźwiękowe u Fiddla są genialne. Możliwe, że najlepsze w całej grze. No sam posłuchaj tego. Ale na co komu takie zajebiste efekty dźwiękowe, jeśli sama postać ssie? No właśnie tu jest haczyk. Bo Fiddlesticks uczy nas, że to nie żaden wstyd od czasu do czasu sobie possać. Nikt nie rodzi się idealny, a jak masz łeb na karku, to nawet z ssania zrobisz karierę. To jest prawdziwa sztuka przetrwania. A jeśli nie wiesz, jak działa Fiddle, to już biegnę z pomocą. Oczywiście bez wchodzenia w detale, no bo no one cares i większość z was gra w ligę i przynajmniej mniej więcej wie, jak działa Fiddlarz. Q to jest point and click fear. To znaczy, że najeżdżasz na gościa myszkiem, klikasz Q i ma feara. No nie da się tego spierdolić. Już łatwiej nie będzie.
Zapomniałem już o tym. Budowało tego na
Kurwa, tam feara na miniona, ja pierdolę. Fakapy się zdarzają, ale właśnie dlatego po dwóch masz ssanie. Tak, żeby przypomnieć ci, że masz brązę i ogólnie posysasz w League of Legends. I powiem ci, że Fiddle tak genialnie ssie, że Sasha Grey by się nie powstydziła. dziesięć na dziesięć, pięć gwiazdek i polecam każdemu, ale tego nie jest zbyt drogi. Ale dobra, nie spuszczajmy się tak bardzo nad ssaniem, bo nie na to pora, a twoja dziewczyna może być zazdrosna. Na E zamachuje się kosą, rzucasz silensa i kosisz trawę. Nic specjalnego. Ale teraz skup się, bo jeśli przeciwnik cię nie widzi i trafisz go jakimkolwiek skillem, to dostaje dodatkowo feara. I teraz, mając tą wiedzę, czas na to, co czyni Fiddla takim przekoksem. Jego taunty. <laughs> Nie no dobra. Jego ulti. Jesteś pierdoloną maszyną do wygrywania teamfightów i wrzodem na dupie każdego lanera, do którego zawitałeś. Wchodzisz do krzaka, teleportujesz się z ulta na kilometr i fearujesz dziesięciu typa, dwadzieścia siedem minionów i czterech króli w kołysce Jezuska. A potem się okazuje, że nie masz teamu. Jednak lepiej fearować tylko przeciwników. Niestety Fiddlarz nie jest postacią dla półmózgów, gdzie nieważne gdzie, nieważne jak, tylko się wpierdalasz i jest dobrze. Tu trzeba użyć głowy, o czym boleśnie przekonałem się na własnej skórze. O, no, no kurwa, dobra, to było głupie w chuj. <laughs> Ale teraz, mądrzejsze o to doświadczenia życiowe i godziny oglądania szarego ekranu, mogę się z tobą podzielić wiedzą, jak nie grać, a czasami może nawet jak grać Fiddlestickiem. To jest potencjalna dobra erka dla mnie. To jest świetna erka dla mnie.
Weszło na
Bo Fiddle to postać dla urodzonych strategów, geniuszów taktycznych, generałów wojskowych, potomków Napoleona, a prawdziwi strategzy wiedzą, że cierpliwość to cnota.
Kilka sekund.
No, żeby ten miniony podeszły.
Dobra.
Co, tako? Pojebało? Kurwa mać. To jest
Pinka mają.
O Jezu!
głupie. <laughs> Ja nie wiem, to...
Jezu! Nie, czekaj! Jeszcze nie!
Kata może, kata na topa idzie.
Się odpaliłeś, nie? Pierdolę.
Ale ja chciałem to spuszować po prostu.
Robimy to?
No właśnie, <laughs> czekałem na to, że się odpaliłeś i chuj. <laughs> Dobra, halt, stop, warte bitte. Bo żeby się wpierdalać z erki jak totalny szef, to trzeba mieć najpierw szósty poziom. A nie możesz tak po prostu skipnąć początku i przejść do tego fajnego. Nie ma tak łatwo. A Fiddle nie jest normalną postacią, że sobie farmisz dżunglę jak każdym innym leśnikiem, bo dzięki swojemu W możesz z łatwością robić dwa kampy jednocześnie. I nie tylko możesz, ale nawet musisz. No chyba że jesteś pizdą. Tylko że jeśli dopiero zaczynasz fiddlować, to na początku może być z tym mała patola. Nie pytajcie się, co się stało z moim flashem, okej?
<laughs> Weź, weź, chodzisz do mnie? Bo on mnie goni tak właściwie.
Każda normalna postać ma do wyboru zwykłe wardy, sweepery czy blue trinkety. Ale Fiddle nie jest każdą normalną postacią. Jeśli cokolwiek, to jest mocno nienormalną postacią. A zamiast wardów stawia swoje sobowtóry, które mogą się nawet flashować, jak ktoś koło nich przejdzie. I teraz mówię z ręką na sercu. Parę razy grając na Fiddla, tak się zesrałem, jak jego ward flashnął mi na mordę. Dobrze, że tego nie widziałeś. Ale to nie koniec, bo ty sam też możesz udawać warda. Wystarczy, że nie będziesz się przez chwilę ruszał i dla przeciwników będziesz wyglądał dokładnie tak jak twój ward. Fiddle może wygląda na chudzinkę, ale to tylko przykrywka, bo to jest tak gruby tank, może sam w sobie nie jest jakiś tankowaty, ale jak zsiesz przeciwników ze swojego W, to leczysz się więcej niż oni cię biją. Nawet jak sytuacja wygląda tragicznie i już wiesz, że czeka cię lekka kraksa, to przypomnij sobie mądre słowa świętego Jana Pawła i wciśnij to pierdolone W. O kurwa. Dobra, ja sobie padam chyba.
Nie padasz, W włącz.
O! W włączyłem! A, tak padłem. Fiddle ma jeden mały wielki minus, bo cały jego damage pochodzi z ulti i z posysania, a do ssania trzeba przyklęknąć. A to znaczy, że się wtedy nie ruszasz, a to znaczy, że przeciwnicy mogą sobie łatwo od ciebie uciec.
<laughs> Oj.
Ale,
Oj, oj, oj.
Flash nosa.
ale go obessałeś.
Nie, jestem takim uselessem na pierwszym. Ale na szczęście nie wszyscy są takimi geniuszami strategicznymi jak my i grają jakimiś postaciami bez użycia mózgu i nawet nie wiedzą, w co się pakują, kiedy się w ciebie zapakują. Kurde, jakoś cholernie dużo podtekstów seksualnych z tym Fiddlem. Ja robię smoka bez smite'a. Jako może tu wkurwiony przyjść.
No, no spokojnie.
Także fajnie. O, jest już wkurwiony eko.
Idź tam, Morgana, idź. No,
<laughs> Wkurwiony eko przyszedł. Ale my, dzieci Napoleona, wiemy, że nawet Fiddle dupa, kiedy ludzi kupa. Dlatego musisz grać ze swoimi sojusznikami, bo to w przyjaźni tkwi największa siła, a jak jesteś ze swoimi, to już nic ci nie jest groźne. Maja, uratowałaś mnie, bohater.
<laughs> Widzisz?
O kurwa!
O! O ku
Jak większością postaci w trakcie walki musisz coś tam klikać, wciskać przyciski i udawać progamera, tak Fiddlem wpierdalasz z erki, jedno kliknięcie, wciskasz W, drugie kliknięcie i teraz tylko patrzysz i podziwiasz, jak wszystko wokół ciebie umiera. Czasami jeszcze trzeba kliknąć jakąś zonię czy inne Q, ale w porównaniu do Qiyany, to Fiddlarz zasponsorował najlepsze wakacje życia dla moich palców. A teraz powiedz mi, jaką postać chcesz zobaczyć następnym razem? Napisz mi w komentarzu, bo to wy decydujecie. No i nie dawaj z siebie robić frajera, tylko dlatego, że jesteś frajerem i nie umiesz robić dwóch kampów jednocześnie. Ja idę sobie sam zacząć od wilków, wyjebane mam was.
Od wilków?
No od wilków, no.
Ja ciebie raportuję już.
O stary.
To ra razem z Blue te wilki robić.
Blue i kompa, albo
Nie, na, na...
Razem z Blue masz to robić.
Nie, no najpierw wilki, a potem Blue i Gromp razem, hello.
Ty pojebany jesteś.
No przecież.
A ty pizda jesteś, a nie pojebany.
Co ty pierdolisz? No dobrze.
Pussy.
Tak się robi.
Wilki razem z Blue się ssie.
Nie no, fuja lecisz.
A ty co ty odpierdalasz?
Co ci chodzi?
Czemu same wilki robisz?
No, bo wezmę to i to razem, nie?
No ale to i tak byś robił razem.
Że jak?